Mój ojciec powtarza, że w takim mieście jak Bombaj niewiele trzeba, by czyjeś życie całkowicie się zmieniło. Zrozumiałem, co miał na myśli. Moje życie zmieniło się po tym, jak spotkałem tę kobietę. Przepraszam panią, kto cię tu zatrudnił? Ten szal zrobiono z czystego kaszmiru. Jeśli się zniszczy, cała wasza załoga się nie wypłaci. Nie stój tak, możesz odejść. Tak, proszę pani. O Boże. Beznadziejna dziewczyna. Zdaje się, że przeznaczenie stawia mi dziś na drodze samych prostaków. A czy potrzeba doktoratu, żeby zasiąść w samolocie? Co się stało? Dlaczego tak się pani złości? Kaszmirowy szal kosztował na pewno niemało, ale ten magazyn jest dużo tańszy. Może pani kupić drugi. Dlaczego tak to panią denerwuje? Proszę, podniosłem. Dzień dobry. Dzień dobry pani, dzień dobry panu. Czym mogę służyć? Dzień dobry, dzień dobry. Czy przyjmuje pani zamówienia na śniadania? Tak, proszę pana. Chciałabym miskę świeżych... Nie chcę nudnych sałatek, poproszę coś treściwego. Chciałabym miskę świeżych... Czy macie ryż z czerwoną fasolą? Nie, proszę pana. Przepraszam, słucham panią. Czy przyjmiesz zamówienie, czy będziesz tu tak stać i się gapić? Czy ktoś w ogóle przeszkolił załogę? Przepraszam panią, czego sobie pani życzy? Przepraszam panią, słucham? Zgodnie z kolejnością alfabetyczną moje miejsce jest przed pani, więc to ja powinienem zamówić pierwszy. Jeśli nie ma pani nic przeciwko temu. Proszę, dziękuję. Poproszę paratę z jogurtem i pikle. Proszę też przynieść trochę masła. Chciałbym zjeść najlepszą paratę świata. A czego pani sobie życzy? Dziękuję, że wreszcie mnie zauważyłaś, Sangito. Chciałabym miskę świeżych owoców i musli. Oczywiście, już podaję. Proszę się pospieszyć z moim zamówieniem, tak jak z jej.
Obrzydliwe. Żadnych manier. Typowe drobnomieszczaństwo. Tacy nie zasługują nawet na to, by siedzieć w samolocie. Dobrze pani odgadła. Prawdę mówiąc, po raz pierwszy lecę samolotem. Nigdy wcześniej nie leciałem. Nie dziwi mnie to. Pracowałem całe życie, pomyślałem więc, że zrobię sobie przerwę. Pracujesz, tak? Oczywiście, pracuję. Zamknij usta jak jesz. Jak mam powiedzieć, co robię, skoro mam zamknąć usta? Wie pani, lubię szukać szczęścia na loteriach i w turniejach. Wygrałem ten bilet w takim właśnie konkursie. Trochę paraty? Przepraszam, co pani robi? To, co tu pani zostawiła, nakarmiłoby biedaka. Czy mogę wziąć pomarańcze? Lubię pomarańcze, a ponieważ te są za darmo, to się poczęstuję. Tego już za wiele. Przepraszam, słucham panią. Chciałabym zmienić miejsce. Przykro mi. Nie interesuje mnie, czy ci przykro, znajdź coś już. Oczywiście, czy chciałaby pani usiąść z tyłu? Wszystko jedno. Dobrze, proszę iść ze mną. Podnieś to. Proszę pani. Chciałem coś pani powiedzieć. Ma pani niezwykłą osobowość. Proszę mi dać wizytówkę, może gdzieś się spotkamy. No proszę. Albo chociaż numer telefonu, zadzwonię do pani. No co?